Ja dzisiaj jestem zdziwiony, że Konfederacja ani razu nie przyczepiła się do PiSu. Ja widzę jakieś cichy, tajne e, porozumienie.
Czy pan nie zrozumiał mojej wypowiedzi?
E, ja rozumiem to, że głosujecie razem z PiS-em w sprawie Lex T V N, w wielu sprawach teraz zaraz za przedłużeniem e, stanu wyjątkowego.
W sprawie Lex T V N Konfederacja nie poparła tej ustawy.
E, Konfederacja, e, wy wiecie, jak to robić, żeby ktoś wprost tego nie przeczytał.
Ale przecież nie poparliśmy tej ustawy, to jest proste.
My czytamy, wie pan, jeżeli ktoś się zna na polityce, czyta z was jak z otwartej księgi. Popieracie PiS w wielu sprawach, e, a pan jest nieukiem politycznym, ponieważ popiera pan Prawo i
To panu chyba nie wychodzi to czytanie, jest pan politycznym analfabetą. Jak pan uważa?
Panowie, no jest
Sprawiedliwość.
Ale co pan za głupoty gada?
niemiła, niemiła
Kiedy ja
No tak,
wymiana
popieram Prawo i
świadczą
epitetów, ale
Sprawiedliwość?
o tym wiele głosowań, ratujecie. Na przykład w sprawie Lex T V N była poprawka dotycząca, że wyłączamy państwa NATO. Gdyby Konfederacja zagłosowała za poprawką P S L-u, nie mielibyśmy żadnego problemu. Uratowaliście pisowską e, uchwałę.
Co pan w ogóle mówi?
Mówię panu jasno, że jesteście cichym koalicjantem PiSu.
Konfederacja zgłosiła poprawkę do Lex T V N, na podstawie której można było odpartyjnić T V P. I niestety poprawka przepadła w Senacie.
panowie, bo, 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 bo urodził się ciekawy, ciekawy
Waszymi głosami.